Witam Was. Dzisiaj będę robił e, Cebu Lechon, czyli e, cebuański, filipiński e, boczek czy brzuch świnki, tak? W Cebu jest duża świnia, cała się ją piecze na rożnie, ale będziemy robili tylko mały taki właśnie bekon. Będziemy go tak zawijali, specjalnie go tak wyciąłem, żeby był idealny rozmiar, tak? Ale najpierw będziemy go marynowali. I co musimy zrobić? Pociąć najpierw taką szach szachownicę. Ok, będę robił szybciej, żeby tutaj nie przedłużać filmu. Bum, szachownica. Ładnie pięknie, tak? Gliniane naczynie. Czosnek. Jedna główka czosnku. Ok? Tu mam trawę cytrynową. Damy też ją. Jak nie macie cytrynowej trawy, cytrynę i zetrzę troszeczkę skórki. Teraz dajemy jedną łyżkę stołową pieprzu. Tak? Sól. Dwie łyżki soli. Laurowy liść. Cztery gwiazdki anyżu. A tutaj mam też liść laurowy i e, zioła. Mieszanka. Się nazywa Herbs of Provence albo Herbs Mix. Mieszanka ziół. I teraz będę robił szklanka, tak? Szklanka. Ok, wzajemna na ze szklanka. Soja. Soja ma umami. Nie musimy dawać wegety. Połowa szklanki soi. Bom. Teraz Sprite. Jedna, druga, trzecia, cztery szklanki Sprite'a. A później będziemy tym Sprite'em jeszcze smarowali w czasie pieczenia, tak?
To wszystko. Teraz mieszamy wszystko ładnie i kładziemy do lodówki na czterdzieści osiem do dwudziestu czterech godzin. Jak to się śpieszy, może szybciej. Ja to będzie właśnie gotowane za dwa dni. Będę to trzymał w lodówce i będę moczył, a później będę zawijał i piekł w piecu. Oj, patrzcie na to. I raz na dzień, czy dwa razy na dzień to przewrócić. Po dwóch dniach teraz się spotykamy. Patrzcie, po dwóch dniach to jest wszystko ładnie. Przewracałem raz na dzień, czy tam dwa razy na dzień. Tak? Teraz to bierzemy, idziemy to myć. W ogóle z tego wszystkiego. Ok, zobaczenia. Przed rozpoczęciem pracy włączamy piec na sto osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt stopni. Tu mamy tacę, na której będziemy piekli. Ok. Położymy to na razie na tacę. Ok. Jedna główka czosnku. Połowę cebuli. Najlepiej szarlotki, szalotki, szalotki, tak? <laughs> Zawsze mówię źle, źle tą waszą szalotkę. Ok. Teraz to ala masaż. Tak. W tym momencie dajemy płaską łyżkę soli. Teraz wcieramy lekko znów. Płaską łyżkę pieprzu. Stołowa łyżka. A jak nie macie trawy cytrynowej, bo pewnie w Polsce jest trudno tego dostać, to tarka, lemonka i ścieramy lekko skórkę z lemonki. Z jednej i dajemy to, tak? Ktoś ma? To zmiażdżyć. Okay. Szczypiorek. Dużo szczypiorku. Tak właśnie oni robią. Przenieść trochę. Liść laurowy.
Two maybe you can. Two or three.
One, two, four. We put four. I'm gonna overpower. Trust me. Dwie. Czy to na pół troszeczkę? I w każdy róg.
Ok. Troszeczkę ziół, mieszankę jak macie. Jedna łyżka stołowa, jak ktoś się pyta. Teraz jak ktoś lubi pierne, to mam tutaj papryczkę chili, tak? Ale papryczka chili ma ostre pestki, to będę to wyciągał. Tynk. Tak, tak? How is Janet? Good?
Mm-hmm.
You are from Cebu. Ty jesteś z Cebu. Okay, show me for a second. Do you like it? Yes or no?
<laughs> Later when we eat.
You are from Cebu. <laughs> She is from Cebu. Musimy to zawinąć.
That's all, right?
Hmm. Widzicie? Teraz bierzemy to tak. Taty ściągamy. Deska. Teraz mam włóczkę, tylko że bardzo cienka jest. Ale tak tylko to mogę, mogę dostać. W Wietnamie oczywiście, znów powiem, że jest. Bierzemy naszą włóczkę. Tutaj jest błąd. Nie robić tak wzdłuż tutaj, żeby supeł nie był tutaj, żeby supeł był tutaj, tak? Wtedy możemy sobie włożyć.
Should I help?
No, it's okay. I did this thousand times. Tada! Kobieta z Cebu. To się staramy wepchnąć tak ładnie. Tak. Teraz tutaj. Się? I zawijamy. Tak? Jeszcze raz. Tak. Przez plecy go. I teraz stąd. Z góry, nie z dołu. Bo zaciągam.
Perfect. Perfection. Teraz jak to mamy tak o, tak, po dwóch, to przewracamy skurczybyka na plecy. I teraz tak robimy.
Like a caterpillar.
Nie. Bęk. Tak. Widzicie? Teraz tu możemy sobie zawiązać. Cholera.
What's color?
Cioki. Ja teraz lubię środek przed ten. I teraz tam zawiązujemy sypeł. Bo jak teraz zrobicie tutaj, to będzie e, mocniejsze, a to możecie powiesić. Jest super, widzicie? Now. Teraz, <laughs> now. Teraz. Through. Te. Przez drugą stronę. Through. You show this side here. Mamy to na desce, tak? Na tackę troszeczkę. Tniemy marchewkę. Najlepiej nie obraną w skórę, bo się nie rozpadnie na bank. Grube, odwrotnie, cienkie, tak? Żeby był poziom. Tak? Tak jest. Troszeczkę soli do, dodajemy na skórę, bo sól wyciąga wodę, a chcemy, żeby ta skórka była chrupiąca. A później będziemy to smarowali Coca-Colą. I to wszystko. Położymy papier najpierw, a później położymy pozłotko. Na godzinę czasu na sto siedemdziesiąt stopni. I zobaczymy, co się będzie działo później. Ok. Półtorej godziny. Zobaczymy, co się stało. A sam ciekawy jestem. Patrzcie, nie trzeba było nawet wody dodawać. Na razie jest super. Teraz sekret. Coca-Cola. Do szklanki. Pędzelek. Jak ktoś nie ma, to może użyć Sprite'u, bo w Sprite'cie marynowałem wcześniej, tak? Jak ktoś tylko nie wie o tym jeszcze. Pocieramy, tak? Następną godzinę bez przykrycia.
Teraz robimy sto dziewięćdziesiąt stopni. Nie. I tak to wyciągnąłem. Teraz obracamy tacę. Nasza kola do pieca. dwieście stopni i na godzinę. I powinno być dobrze. Chrup, skorupka chrupiąca. Ok. Chrupiąca skórka. Tak jak i w Cebu robią. Taki ma sam kolor. Teraz ją na ten rozetniemy.